Ładnie to idzie. I Bonsai Blade. I wystartują za moment. Ruszyły! Piękny start. Wszystko tam razem walczy o prowadzenie. Ale na czele dobrze galopuje Golden Tirol i jest przy bandzie na pierwszej pozycji, ale tuż przy nim galopuje Dżazzil i te konie mają niewielką przewagę nad resztą stawki. Na trzeciej, czwartej, piątej pozycji wszystko razem. Na końcu tylko Bonsai Blade i Easy Tiger. I za chwilę konie będą miały do pokonania 1000 metrów. Golden Tirol i Dżazzil ze sporą przewagą nad resztą koni. Na trzeciej pozycji galopuje Hefaistos. Golden Tirol, Dżazzil razem łeb w łeb, Hefaistos, tam za nimi Ypsilon King. Ależ mocny, dobry wyścig, para Golden Tirol i Dżazzil ma sporą przewagę nad resztą stawki. Czy wytrzymają własne tempo, nie wiadomo. Za chwilę prosta finiszowa i 500 metrów wyprowadza Golden Tirol, którego mocno atakuje Dżazzil. Ta para ma przewagę, jak powiedziałem, 450 metrów przed celownikiem Golden, ale tam się przemyka Hefaistos przy bandzie. Hefaistos, Hefaistos jest na czele. Dżazzil, Golden Tirol, Hefaistos, ale tam polem zaczyna finiszować Easy Tiger, jeszcze nic nie wiadomo, ale Hefaistos jest na czele. Hefaistos, Hefaistos, ale go bardzo mocno atakuje Easy Tiger i ta para ma przewagę. Hefaistos, Easy Tiger i w celowniku Hefaistos, Easy Tiger na trzeciej pozycji przygalopował Ypsilon King i reszta.